Siemaneczko, z tej strony Mateo. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, co udało mi się zakupić na skupie złomu. Tutaj mamy przednie lagi razem z obudową lampy z Jawki Mustang 50. Nie są nigdzie można powiedzieć, że uszkodzone. Tutaj jest uszkodzona ta manszeta, guma. Tu nie ma na drugiej w ogóle, ale normalnie pracują. Tak więc jeszcze mogłyby posłużyć. Dodatkowo tutaj jeszcze udało mi się zakupić przedni błotnik, również do Jawki. Też jest w dosyć ładnym stanie. Tutaj to mocowanie trochę skrzywione, ale to można wyprostować. Tutaj mamy tylni błotnik do Komara. Akurat fajnie, bo pod kolor tego mojego. Ale ten po prostu była okazja, też to wziąłem. Tutaj dodatkowo jeszcze mamy dwa tylnie amortyzatory do Jawki. Cewkę zapłonową. Tylni podnóżek chyba również z Jawki. Napęd do linki, ślimak, no i dwie fajki. Chyba to są bakielitowe. Za całość zapłaciłem 5 dyszek. Nie chciał gościu sprzedać w cenie złomu, ale i tak jak za 5 dych to bardzo tanio wyszło. Pokażę Wam jeszcze, co ostatnimi czasy też udało mi się zakupić na złomie z rzeczy motoryzacyjnych. No a oprócz tego, co widzieliście przed chwilą, udało mi się jeszcze zakupić takie magneto. Nie wiem, z czego ono może być dokładnie, pisze Made in Hungary. Wyprodukowane w Węgrzech. Do tego to już widzieliście na shortsie jakiś czas temu zbiornik do komara, do motorynki. Trochę zmęczony życiem, ale też jeszcze może do czegoś się nadawać. No i takie oto koło przednie do 19 do komara. Troszkę zmęczone życiem. Tutaj szprychy jednej nie ma, ale bardziej je wziąłem ze względu na to, że można było albo ośkę po prostu odzyskać, albo tutaj ten docisk od szczękotrzymacza. Tak więc trochę rzeczy udało się zakupić na złomie do motorowerków, tak więc będzie można też coś powoli składać. Tak więc warto odwiedzać skupy złomu, czasami coś uda się ciekawego trafić. Byłoby na tyle, trzymajcie się, cześć.